No hej, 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 a więc skiny najnowszego karnetu nie są już dla nas tajemnicą, a przynajmniej w dziewięćdziesięciu procentach one nie są. Znamy dwa skiny, które będą w następnym karnecie z Community Live Streama i one są potwierdzone na sto procent. Będzie to A U G oraz A K i to są te trochę mniejsze tiery, tiery powiedzmy dwa trzy. Natomiast poprzez to, że jak zwykle ktoś pobrał zmodyfikowaną wersję aplikacji i dostał się do plików, tak że no widać te wszystkie skiny, które są w gierce, no to możemy poznać nowe skiny, które najprawdopodobniej w update'cie się pojawią. No i tak jak ostatnio mówiłem, że możliwe, że będzie nowym skinem, e, skin do A U G, tier szósty, tak no myślę, że jednak on był na tyle mało dokończony przez twórców, że no raczej to będzie projekt na dłuższy dystans, a skiny jakie będą w tym karnecie widzicie na ekranie, a przynajmniej najprawdopodobniej będą w tym karnecie, no bo do końca tego nie wiemy, możliwe, że na przykład ten piękny remix pojawi się tylko ze skrzynek, ale to już zostawiam wam do komentarzy. Także co, no takie skiny najprawdopodobniej będą w karnecie, także fajnie. Myślę, że karnet będzie dość dobry dla ludzi, którzy, którzy tak jakby interesują się karnetem. Wiem, że duża część osób po prostu tłucze każdy karnet i wbija po prostu go, nawet gdy mu się skiny nie podobają, żeby mieć zrobiony karnet. No ja teraz karnetów nie gram, no bo mam już na tyle fajne skiny, że mi tego nie potrzeba, ale mam nadzieję, że wam taka informacja będzie no dobrą i będziecie naprawdę zachęceni kupnem tego karnetu, gdyż ten remix jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Dodatkowo jeszcze S G i parę innych, tak M K, G S R, to naprawdę bardzo ładne skiny i mam nadzieję, że was zachęciłem i zobaczymy, jaką finalną wersję karnetu będziemy widzieli w pełnej wersji gry. Natomiast na razie widzimy coś takiego. Także co, to by było na tyle. Dzięki wam za bycie, dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie, hej!